Siemano, licznik Golf 4. Dziwne rzeczy. Podobno nie widać przebiegu. Nie ma tutaj żadnego fisa, nic. Tylko na tym po prostu nie widać przebiegu. Co mnie zdziwiło, bo kurczę, no to żeby się to popsuło, to nie wiem, jakieś dziwne rzeczy. Zajrzymy sobie. Może ktoś grzebał, może zabrudziło się. A w razie W no to takie wyświetlacze mam, no ale nie zdarzyło mi się jeszcze nigdy, żeby się uszkodził, więc ciekawe. Podłączę najpierw pod zasilanie, zobaczymy sobie, czy faktycznie tu nie wyświetla tego przebiegu. Dobra, podłączę sobie pierwsza, to jest plus po zapłonie, a między innymi siódma to jest masa, nie? Nie wiem, czy ja muszę stały plus podłączać, czy nie. Chyba nie. No i patrzmy, jak to tu świeci. O kurczę, faktycznie. Dziwne rzeczy. O, coś tam ruszę. Wystarczy chyba elastomer sam wyczyścić. Elastomer, elastometr. Elastomer chyba się mówi, nie? No raczej samo się nie zabrudziło, chyba ktoś tam grzebał i zostawił coś po sobie. A po co grzebał? Nie wiem. Nie wiem, po co tam grzebał. Nie, chyba nikt nie grzebał chyba, bo naklejki jeszcze trzymały. Także sorry. No nie widać, żeby coś tutaj było grzebane. Tylko się tu coś to odkleiło, jakaś tam naklejka. O. Czyżby ona coś tutaj zwierała? A, patrzcie, wypięło się. Samo? Czy to wada fabryczna? No pewnie, że się wypięło. O. Czyżby już? 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lepiej dwa razy sprawdzić, niż potem naprawiać głębiej. No i dobra, chwila prawdy.
O, już działa. Wypiął się skubany, no. No to co? Udział wzięli. Ręce oczepać. To była chyba najszybsza naprawa. A czek się tu świeci? Nie świeci się. Może ktoś go kiedyś rozbierał, a może ma się nie świecić. Dobra, już nie drążę. Najszybsza naprawa. Tyle. Na razie, do zaś.